Słuchajcie, dzisiaj czekamy na Organka, wszystko tutaj skoordynował Włodek, będziemy grali w piłeczkę. Ja troszeczkę żałuję, że go zaprosiliśmy w tym roku na Kazimiernikejszyn, ponieważ wszystkie, albo prawie wszystkie dziewczyny na niego lecą, włącznie z moją siostrą. To mnie trochę frasuje, no ale już umowy podpisane, trudno co robić, już niech zagra. A my też sobie teraz pogramy i czekamy, aż on przyjdzie, żeby z nim pograć.
I tak będę grał na Kazimiernikejszyn.
Słuchaj, odnośnie tej chaty, która mnie tu inspiruje tak druidzko, czy jakieś czary muzyczne odprawisz w tym roku na Kazimiernikejszyn?
Nie.
Co co będzie?
Mary.
Czary mary?
Tak.
Jakie będą czary mary? Jakie same mary będą?
Nie wiem właśnie, jak się nawiedzają mnie w nocy, wiesz?
I takie będą na tym?
No chyba tak, nie wiem, jak chcesz czarów marów, no to, to jakieś muszę wymyślić, no. A ja chciałem zagrać koncert normalnie.
Jaki?
Rock'n'rollowy.
O, to super. A byłeś kiedyś w kamieniołomach?
Czyli jest tak...
Czekaj, teraz muszę wypuścić piłkę.
Pracowałeś już kiedyś w kamieniołomach?
Po, po piłkę!
Tak, przecież ja to robię na co dzień. Mu- Muzyka i piłka to są dwie moje takie rzeczy, które robię jako hobby.
Czyli będziesz się czuł jak u siebie w domu.
Jako hobby, a tak normalnie, a tak normalnie pracuję w kamieniołomach.
Czyli widzimy się w kamieniołomach w lipcu.
Czyli u, czyli u mnie w chacie.
Czyli po prostu wpadniesz przy okazji, dasz jakiś tam koncert.
Coś tam jeszcze powiem parę słów. Myślę, że
I co? I będzie tak, gitara, tak?
tak.
Yy, bas, perkusja,
Perkusja,
Ląd.
yy, wo- będzie, będzie jakiś wokal, coś?
lo, <laughs> dynamit. To właśnie z tym nie wiadomo jeszcze.
Aha, bo, ale to, że piosenki one jakby, że jakieś te, o miłości, a będą jakieś tekst, teksty takie...
O miłości piosenki. O miłości, o, o tym.
O czym jeszcze?
O graniu rock'n'rolla.
No.
A jakieś reperkusje?
I...
Reperkusje też będą.
<clears throat> A, a będzie też jakiś bis, jak będzie będą owacje?
Jedna będzie. Tak, zawsze gramy pięć bisów.
Pięć bisów. I koncert...
Mamy to w kontrakcie.
A to ja nie czytałem dokładnie umowy, wiesz, tylko patrzyłem na kwotę. Słuchaj.
<laughs> Ja też.
<laughs>
<laughs> Ja też mówię, zagramy tylko trzy w takim razie.
A ten, a, a byłeś kiedyś w Kazimierzu?
A, nie, no dobra.
Nie, ja jeszcze tak na poważnie to nie byłem.
Na poważnie nie byłeś.
Na poważnie nie byłem, serio. I bardzo się cieszę, że tam będę. I to jeszcze jest tak fajnej okazji. Naprawdę nie byłem, a zawsze wszyscy mówili, że takie piękne miasto. I tym wszystkim zawsze wierzyłem. Ale chcę to teraz sprawdzić na własne oczy.
A wiesz, że mamy niesamowitą publikę na Kazimiernikejszyn?
Nie wiem.
No to się przekonasz. Przygotuj dla nich jakiś specjalny numer.
Człowieku, oni tam w tych kamieniołomach się przygotowują po prostu przez cały rok do tego.
Tak?
Tam są już namioty rozstawione w ten, w ten już teraz.
Już teraz?
Tak. I oni jakby ćwiczą też klaskanie, wiesz, różne pod, podskoki. Nie, poważnie, poważnie, mamy niesamowitą publikę, zrób dla nich jakiś ekstra numer, coś. Bym cię tak przed kamerą mógł zobowiązać, że tylko jakiś specjalny jeden numer dla Kazimiernikejszyn zagrasz?
Dobrze, zrobimy tak.
Tak? Mamy to?
Zobowiązuję się, naprawdę.
Mamy to? Dobra.
Serio.
No dobra, no to już.
Niech tak będzie. Niech to będzie wyjątkowe wydarzenie w takim razie.
<laughs> No to się widzimy.
Bomba!
Bomba.
Jesteś w kadrze.
Jesteś...
<laughs>
<laughs> No to się widzimy w lipcu w takim razie.
Wygranek.
<laughs>
<laughs>
Na painting, więc gumy pali, śmiało wal, bo nie ma na co waiting. Ach, biedne są Kraków, Sopot, Seno Kazimiernikejszyn,
Kurwa!
Seno Kazimiernikejszyn, Seno Kazimiernikejszyn, Seno Kazimiernikejszyn.